Kasia i Magda są najlepszymi koleżankami. Pewnego dnia postanawiają spędzić razem weekend nad jeziorem. Obie lubią przyrodę i chcą odpocząć od miasta. W sobotę rano Kasia i Magda pakują swoje rzeczy, ubrania, ręczniki, kremy do opalania i coś do jedzenia. Wsiadają do samochodu i jadą nad jezioro. Droga zajmuje im 2 godziny. Dziewczyny są bardzo podekscytowane. Kiedy dojeżdżają na miejsce, widzą piękne jezioro i dużo zieleni dookoła. Jest ciepło i słonecznie. Najpierw rozkładają koc na plaży i idą popływać. Woda jest przyjemnie chłodna, a dziewczyny świetnie się bawią. Po pływaniu siadają na kocu i jedzą kanapki. Potem Kasia czyta książkę, a Magda rozwiązuje krzyżówki. Czas płynie powoli. W ciszy słychać tylko śpiew ptaków. Wieczorem Kasia i Magda rozmawiają na różne tematy. Jest ciemno, ale gwiazdy świecą jasno na niebie. Dziewczyny czują się szczęśliwe i zrelaksowane. Następnego dnia rano jeszcze raz idą popływać. Potem powoli pakują swoje rzeczy i wracają do miasta. Weekend nad jeziorem był udany i obie koleżanki planują, że wkrótce znowu tam pojadą.